Cześć widzowie, witam was dzisiaj w takim luźnym, szybkim odcineczku z Scary Shawarma. Nieskończony tryb. Dobra, jesteśmy, idziemy do naszej shawarmy.
Welcome to your night shift at
Skip tutorial. Dobra. Sanepid przyjeżdża około drugiej, piątej? Drugiej albo piątej? Tak patrzyłem, nie wiem, muszę jeszcze raz zobaczyć. Staruch jest. Tak, w każdy piątek około drugiej nad ranem, dobra.
One caboose.
Dziwnie gada.
Just
Nie wiem, czy to, że dziwnie gada, liczy się jako anomalia, bo często to mam, ale nie wiem, czy to się liczy jako anomalia. Chyba tak. Ja zawsze tak sprawdzam, jak nie wiem, czy to jest anomalia, to jak zamknę, patrzę, czy oni coś mówią, bo jak animacja, bo jak to jest anomalia, to właśnie jak zamknę im drzwi, to będą mnie wyzywać. No, czyli to była anomalia. Czyli to się liczy. Poszedł już? Poszedł. Tak się chyba nie powinno stać. Nie pluj mi na mięso. No plujesz mi na mięso, typie. Poszedł już sobie? No. Dobra. Patrzymy, czy jest ktoś na kamerach. Jeszcze nie ma. Otwieramy. O, jakiś typ w garniturze. No takich to ja mogę przyjmować.
Witaj, gościu. Jezu, on się telepnął. Braglira. Dobra. Niestety, wybacz mi. Czy on dalej będzie? Tak. <laughs> XD. Dobra, chyba nikogo tu nie ma. Dobra, jeszcze jednego klienta obsłużę i ciebie nie obsłużę. No dobra, to chyba by było na tyle. Nara i cześć.